Hej kochani, dzisiaj zagramy sobie w Dog Online. Ta gra niedawno była stworzona. Tak z parę miesięcy temu. Wybierzemy sobie psa. Mm. <coughs> Biorę sobie... Ja w to kiedyś grałam. Um, Laila... Ty. Okej. To są twórcy Wolf Online dwa. Mogę jeszcze zainstalować jeszcze pierwszą część. <coughs> Po co te gazety są w mieście? Była jakaś aktualizacja. Sorry, the week. Oh my gosh, potwór. Szkoda, że tej home się nie da zrobić. Mam nadzieję, że zmienili już to, że no. Że nie są skiny płatne, bo to mnie już denerwowało. No nie, nie zmienili tego, sprawdzę. Mm. Mm. No nie wiesz. Jestem tarot. Cutie. City. Hehe. Ja w tę grę już grałam, więc... No, kiedy będzie ta aktualizacja, to ja nie wiem.
Wiem, że w Whitecrafcie ma być dwudziestego trzeciego albo nie wiem, trzeciego aktualizacja, nie wiem czy dwudziestego trzeciego, ale chyba dwudziestego trzeciego albo trzydziestego pierwszego, już nie, nie chcę tak tyle czekać, ludzie, proszę was. Niech będzie chociaż szesnastego. Co? Nie wiem, co to... Tutaj wiem, że trzeba było iść do jakiś chaos. Wiem, że trzeba było iść do jakiś chaos. Eee, że tutaj się wyświetli takie common to chaos chyba. Taką czaszką. I trzeba to kliknąć i pójdę na P V P. Na arenę bitwy. Odgapili to trochę od Whitecrafta akurat, ale to nie szkodzi, bo to jest też łatwa fajna gra. Pójdę do battle. E, duel. Hehehe. Bardzo śmieszne. I tutaj trochę sobie to... Co? O, wilki z Wolf Online. Wielkie wolfy. Wow, wow, gracze przyszli i się jakoś zostali do tej gry. Ja no żartuję, ale tak nie było. Tylko po co te wilki są tutaj? Takie no akurat mi pomagają. Zabić tego potworeczka. Nie powinnam się bać potworów, ale ja się nie boję, bo to taka gra akurat. Tak jak film. Yy, taki. To jest trochę straszny, ale to nie jest prawdziwe. Ale to nieważne. O, wielka chórka, nie. Ha! Same zaprzekli to pewnie.
Dlaczego jest dostałem punktów? Prawie. Teraz pójdę na ten, na Utopię. To było takie fajne miejsce do walki z Humanem, tam się walczyło. No nie wiem, jak to się nazywa. Na F chyba. Jak go wyrzuciło? Tylko punktów za to nie dostałem. Ludzie! Fich. To jest Bridge. To jest to Bridge właśnie. Tutaj. To jest takie fajne. Expa. Ale może pójdę na Heligatę. Helgatę. Myślałem, że to jest Heligata, ale Helgata to jest. Sorry za mój angielski. Nie umiem po prostu. Co tu się... Potwory się z nim biją. Nie spodziewałem się, że tu są potwory. A, Jezus Maria, zabiłem. Ludzie. To to jest. Co tu się... Wyleciała poza mapę. Co tu się stało? Matko jedyna. Możecie się śmiać, jak oglądacie ten film, patrzę. I taka śmieszna sytuacja się wydarzyła kiedyś. Ale to nie, nie. Ja myślałam, że ten ogon to jest twarz. A to jest jakiś dinozaur w ogóle ognisty chyba. Albo smok bez skrzydeł. A to jest twarz. Ten rogaty, nie wiem, ten rogaty. Niech będzie, że to dinozaur, bo to taki dinozaurowaty. Jaki creepy on jest. Ała, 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 moja głowa. A masz. Ajajaj, co tu się stało? W tej, w tej grze prawie nikt nie gra, bo... <coughs> Ta gra prawie nikt nie gra, bo ona niedawno wyszła, więc jeszcze wielu graczy nie gra, bo za rok może będzie trochę więcej tych osób, ale teraz nie. O, level trzeci. Dwa tysiące, jeśli nie było, dwa tysiące. A tak honor trochę sobie ulepszę. O, język wystawił kolega. To jest taka gra trochę creepy, ale taka już jest. O co chodzi z tym jego językiem? O, walnął mnie. <coughs> Wszystkich walnął. W ogóle te, jak zdechną te psy, to one mają dźwięk hieny. Nie wiem czemu tak w ogóle. No. Zagramy może jeszcze w Wolfa na jedyneczkę. Ale to nie teraz. Zaraz skończymy, tylko trochę. Patrzcie, jak się teraz stanie, on tupnie i nas zabije. Takich. O, tupnij, tupnij. Winny joined. Jakim cudem to się... Dobrze, to my już może kończymy, no to pa. To będzie trochę za długi film. Pa.